Jest i on. BMW 5 E61, bo jest to kombi. E60 były to sedany. Jest to mój samochód, którym jeżdżę na co dzień. Prosiliście mnie w komentarzach i wiadomościach prywatnych, żebym w końcu ujawnił te swoje samochody, którymi jeżdżę, które są takie wspaniałe i bezawaryjne. Nie, nie, no że nie są takie bezawaryjne, bo tak naprawdę to nie jest to tak, że te samochody się nie psują nigdy, ale nigdy nie ulegają, znaczy mi nigdy nie uległy żadnej poważnej awarii. Model z 2006 roku z silnikiem diesla 530, oznaczenie 530D, silnik diesla sześciocylindrowy, na aluminiowym bloku, 231 koni. Jest to model ostatni przedliftowy, ja taki chciałem. A dlaczego nie polif, a dlaczego nie taki? Bo ja taki chciałem i nie chciałem polifta. Każdy ma prawo wyboru, każdy wybiera to, co lubi, to, co chce. Ja wybrałem to, czyli ostatni przedlift i jestem z tego samochodu zadowolony. Samochód przyjechał w 2010 roku do Polski z przebiegiem 190 tam bodajże 4 czy 6 tysięcy kilometrów. Na dzień dzisiejszy ma 345 i dalej jeździ. Także jakieś tam pytania, czemu po 4 latach miał 200, a teraz nagle po 10 ma 150. No to jest taka historia tego samochodu, że miał takie sobie swoje okresy w życiu, że dosyć długo stał, praktycznie nieużywany, więc dlatego ten przebieg taki jest, bo on urósł na przełomie 4 lat do ponad 100 tysięcy, a potem znowu się robi tam parę tysięcy. No tak, historia taka bardzo długa i w ogóle niepotrzebna do opowiadania. Co w moim samochodzie ciekawego, dziwnego, innego niż we wszystkich? Bardzo bogata wersja wyposażenia, czy bardzo bogata? No bogata wersja wyposażenia, bo ja taką też chciałem. Kryterium mojego wyszukiwania było kombi bezwypadkowe z oryginalnym przebiegiem, z bogatym wyposażeniem, ale bez M-pakietu i to mi się udało, taki też mam. Felgi w samochodzie 18-calowe, oryginalne, styl 124, tak się to nazywa w BMW. Z tyłu zawieszenie Nivo, czyli takie, które się pompuje na powietrze, nie psuje się, nigdy w życiu się nie zepsuło. Raz pękła poduszka, ale to przez moją głupotę i przez moje trochę szaleństwo. Nie są to drogie rzeczy, wymieniana 15 minut, sprawa załatwiona. Co ciekawe, tutaj w tym samochodzie opony typu Run Flat, 18-calowe felgi, opony typu Run Flat. W tym samochodzie jest Dynamic Drive, czyli drążek stabilizatora aktywny, elektryczno-olejowy i dlatego te opony też tutaj muszą być takie zamontowane. Nie wszyscy takie opony musicie mieć, możecie mieć normalne opony, jeżeli nie macie Dynamic Drive. Jeżeli jest Dynamic Drive, musi być Run Flat, bo jeżeli nie ma, to samochód pływa i jeździ się, jakby miały wylane amortyzatory, chociaż jest wszystko w porządku. Zobaczcie sobie teraz tutaj przy okazji tego samochodu, jak wygląda samochód bezwypadkowy. Zaraz tam pokażę Sherlockom Holmesom mój VIN, żebyście sobie mogli posprawdzać i podociekać, czy on jest bezwypadkowy, czy nie. Popatrzcie, tak wygląda samochód bezwypadkowy. I tutaj są bardzo ważne rzeczy typu te szpary, jak sobie kupujemy samochód i oglądamy zdjęcia samochodu. To. Bardzo często, jeżeli jest samochód podwypadkowy, to bardzo ciężko to złożyć. Jeżeli jest bezwypadkowy, to nawet jak ściągamy i zakładamy zderzak ponownie 10-15 razy, te szpary zostają cały czas te same. Trzeba naprawdę być zdolnym, żeby to złożyć krzywo.
Także przy okazji właśnie tutaj mojego samochodu zerkniemy sobie szybko, jak wygląda samochód bezwypadkowy i BMW z oryginalnymi przyłączami, szparami dookoła samochodu. Także to jest taki wstęp do następnego filmiku, jak kupić BMW bezwypadkowe i gdzie szukać problemów, jeżeli chodzi o wypadkowość pojazdu i ogólnie jak kupić w miarę dobre BMW. Także cóż, po zewnątrz tutaj żadnych nie ma fajerwerków. Samochód normalny, czarna szyba, oryginalna, w fabryce już przyciemniona. Taki pakiet, railingi na dachu, chromowane listwy dookoła, no i bez M-pakietu. Tutaj jest taka jedna rzecz, to jest mój znak szczególny, którego nie naprawiam. Miałem od samego początku, odkąd kupiłem auto. Uwaga, bo karetka nam pomaga. No już pojechała na szczęście. Taka tutaj wgniotka, ja sobie to zostawiłem, bo chciałem mieć jakiś znak szczególny na samochodzie i on jest. Jedynym pakietem, jaki ja mam w moich samochodach, nie we wszystkich, bo w siódemce tego nie mam, bo nie pasuje, to takie naklejeczki na klamkach. To jest wszystko. To jest cały M-Performance i M-pakiet mojego wozu. Tyle mi wystarczy. Samochód przez to nie jeździ szybciej, nie ma ani jednego konia więcej, ale ze względów estetycznych takich mi się to podoba. Także wyposażenie mojego samochodu, proszę, jest to kombi, więc ma panoramę, taki szklany dach. Bardzo droga rzecz, jeżeli chcemy sobie to doposażyć, jak kupujemy nowy samochód, ale czy potrzebna, czy niepotrzebna. No spoko, wygląda fajnie, zaraz sobie siądziemy z tyłu i zobaczymy ten... O proszę, co to kurde, jakiś kierowca rajdowy tu siedzi. Ale jeszcze bez uprawnień, czyli tylko siedzi i podgląda na razie. No dobrze. Proszę bardzo, panorama, tak to wygląda. Jak siedzimy sobie na fotelach z tyłu, bardzo fajnie, z przodu też bardzo fajnie, ale tylko i wyłącznie użyteczne przy średniej pogodzie bez słońca i na pewno nie w zimie, bo jeżeli mamy na polu na przykład minus 10 czy minus 20, odsłonimy tą przysłonę tutaj, to w samochodzie jest jak w zamrażarce, także w ogóle nie ma o czym mówić. Fajna rzecz, Buzzer Bayer, ale niekoniecznie muszę mieć to w każdym innym samochodzie. Tutaj jest, bo chciałem, ale do niczego tak naprawdę się wielkiego nie przydaje. Jeżdżę często tak tylko na takim właśnie uchylonym, tak jak teraz jest uchylony, żeby sobie tam powietrze cyrkulowało się, to jest ok, ale takie uchylone możemy mieć nawet na zasuniętej tej przysłonie, także nie ma żadnego problemu. Miejsca w BMW 5, spoko, bardzo fajnie. Z tyłu bardzo wygodnie się w tym samochodzie siedzi, bo jest bardzo fajnie wyprofilowana kanapa tak w dół, wpada się po prostu tyłkiem tak w dół i się dobrze tu siedzi. Plecy podparte w całości, także BMW, jeżeli chodzi piątka o siedzenie z tyłu, jest bardzo wygodna. Miejsca całkiem spoko, siedzenie to mam odsunięte do tyłu dosyć, dosyć bardzo, ja mam 1,80 m wzrostu, jest całkiem nieźle. Także jeżeli chodzi o BMW 5, to siedzi się z tyłu fajnie, chociaż się wchodzi i wychodzi się troszeczkę gorzej. Jak na taki wielki samochód to naprawdę nie ma rewelacji. W moim samochodzie, jeżeli chodzi o wyposażenie, na pewno brakuje rolet tylnej szyby. Bywały i czego brakuje, co mi tak naprawdę brakuje teraz po siódemce, to tego, że nie mam dociągów w drzwiach. Mogę je dociągać, ale ręką. Także to bywało w tych samochodach i bardzo fajna rzecz, to bym chciał mieć, tego nie mam.
Z niestandardowych rzeczy, które ja mam, zawsze chciałem mieć i to jest w każdym samochodzie BMW, które mam, to muszę mieć, bez tego nie kupuję auta. Fotele typu komfort. Najlepsze fotele, jeżeli chodzi o samochody osobowe. Te wszystkie guziczki służą do regulacji. Jeżeli kupujecie samochód i chcecie mieć z komfortami, to są właśnie takie fotele. I pamiętajcie, że te wszystkie guziczki muszą działać, bo jeżeli działa tylko tył, przód i coś tam, to znaczy, że ktoś sobie dołożył jakiegoś Anglika czy z czegoś więcej. Komfort musi być. BMW komfort musi być. Moje takie zdanie. Jak widzicie, dekory i wszystkie listwy tutaj dookoła mam w karbonie, ale to nie jest oryginalne, jest to oklejone. Jest to oklejone tak na próbę 10 lat temu i powiem Wam, że 10 lat wytrzymało, nie ma żadnych zniszczeń, działa. Kurde, nie wiem. Wszystko, co jest zrobione na próbę prowizorka, potem działa przez x lat i jest naprawdę fajne. Kierownica, proszę, 345 tysięcy jest oryginalna i tutaj już jest od dłuższego czasu tylko wytarta farba zewnętrzna i to jest całe zniszczenie tej kierownicy i tylko z tej strony, bo jakoś tak więcej się lewą ręką trzyma. Z tamtej strony jest całkiem w porządku. Światła, czujnik świateł, automat. Wszystko to takie zwykłe, podstawowe wyposażenia, bo to powinno w tych wszystkich samochodach już być. Sterowanie elektryczne kierownicy, tempomat do obsługi komputera, świateł, to nie. Tu jest taki minus praktycznie w każdej BMW, tego się nie uszczerzemy nigdzie, takie, że ono tak się obdziera tutaj w miejscach, gdzie coś tu używamy. Także przednie szyby używamy bardzo, no i tutaj się paluszkami to zdarło, a tutaj się zdarło tak naprawdę, nie wiem czemu, przecież tutaj się nie używa. A może to gdzieś z jakiegoś łokcia czy od czegoś, ale to się niszczy w każdym, także to nie wyznacza żadnego przebiegu, bo czasami przy małych przebiegach też jest obtargane. I tak, z wyposażenia jeszcze takiego niestandardowego mojego samochodu jest head-up display. To jest taka kamera, która wyświetla tam przed samochodem. Zaraz zapalę, to może pokażę, może się uda. Przed samochodem ile jedziemy na godzinę, wskaźniki z nawigacji, z komputera, co tam się psuje w aucie, co się nie psuje. Także tak wygląda deska rozdzielcza i środek w BMW 560. Całkiem nieźle, tak? Wsiąść do tego samochodu całkiem nieźle, ale od razu Wam powiem, że w porównaniu do E65, czyli 7, to można powiedzieć, że w tym samochodzie jest klaustrofobia. Jakoś tak. System bezkluczykowy, czyli zapalamy samochód sobie tak i on już działa. Przebieg, proszę bardzo, zaraz tam pójdziemy w VIN pokazać tym niedowiarkom naszym kochanym. Szybciutko zmienić się. 345 tysięcy jest taki prawdziwy. Jest dzisiaj data, żeby nie było. BMW się tutaj będzie nam grzało teraz. A dobra, to zobaczmy sobie może tutaj jeszcze jakąś taką wizję do tyłu za ten czas. Fajnie. O, dach jest spoko. Fotele z tyłu. No ogólnie ten fotel na przykład jest w ogóle niezniszczony. Nie wiem, 350 tysięcy i nie to, że tutaj nikt nie jeździ, bo tutaj naprawdę dużo ludzi jeździ. W ogóle ten fotel się nie zniszczył. Nic kompletnie, nic za nic. Proszę bardzo, 25.
Kwiecień, żeby nie było, że to jakieś stare filmy, zdjęcia. O, już tu się coś zapaliło, widziałeś go? Bo jakaś lampka się tu dzieje i łorobodoglobogorety. System doświetlania zakrętów niesprawny. No i tak jest. A mianowicie dlatego, że jest wyciągnięty z prawej lampy system właśnie, znaczy moduł AHL do doświetlania zakrętów, bo się utleniło i zgniło. Bardzo częsty przypadek tych samochodów. Także poza tym zobaczmy sobie coś gdzieś tutaj jeszcze dalej, czy coś tu jeszcze więcej jest. Źródła informacji. Bierzemy sobie informacje serwisowe. Co my tu mamy? Czy mamy coś źle, czy dobrze? Olej w silniku, wszystkie te rzeczy, wszystko tu mamy dobrze. Sprawdzanie, przeglądy, wszystko mamy dobrze, wszystko się na zielono świeci. Także może te BM-ki tak się nie psują, nie? Wiadomości z kontroli, uwaga, i tu się mogą pojawić nam jakieś ciekawostki, także nie wiem, czy tu wchodzić. Proszę bardzo. System doświetlania zakrętów. No to to, co nam się zaświeciło, niestety tak, jest niesprawny, bo jest wyciągnięty, moduł jest nawet gdzieś tutaj, może w schowku. To od razu przy okazji bym wam pokazał, ale niestety chyba nie ma. Dobra, nieważne, bo to nie jest najważniejsza rzecz tego filmu. Także jeżeli coś jest niesprawne w tych samochodach, to tutaj się to od razu wyświetla. Tutaj też się wyświetla, że tam brakuje płynu do spryskiwacza, albo że tam jakaś się żaróweczka spaliła. Także tak. Żadnych innych błędów jako takich tutaj nie ma. I ten wykrzykniczek tutaj to też jest właśnie to. Jeżeli to się usunie, to tutaj to zniknie. I taki wykrzykniczek, jeżeli jest na zegarze BMW, jak oglądacie na zdjęciu, to znaczy, że coś tam jest. Może to też być płyn do spryskiwacza, także nie ma się co przejmować, nie ma się co martwić. Tutaj co tutaj? Telefon kiedyś był, ktoś nigdy mi go nie dał, ja go nigdy nie dokupiłem. Co to tutaj takie wozisz, panie? To takie do obcinania paznokci. Nigdy nie dokupiłem, zawsze chciałem to wymontować, bo tam pod spodem jest większy schowek i jakoś nigdy się nie udało. Wiecie, jak to jest. Jutro, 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 jutro będzie futro. Tutaj wam jeszcze pokażę jedną rzecz właśnie, która będzie jutro, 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 bo to od 3 lat próbuję tutaj pomalować to miejsce w fotelu, bo tutaj się troszeczkę tylko przydarło po tych 350 tysiącach. Ale też tu jest te takie zamykane skrzydełka fotela, ja je mam przymknięte, także no, to się wytarło niestety siłą rzeczy. Gdyby to było cały czas rozłożone tak całkowicie, myślę, żeby to wytrzymało dużo, dużo dłużej. Ale i tak, i tak nie jest źle, bo ogólnie w samochodzie, jak, nie wiem jak to widać na filmie, ale nawet oryginalne są dywaniki, chociaż ten troszkę bardziej brudny. Idziemy zobaczyć z drugiej strony. <clears throat> Proszę bardzo. Oryginalne dywaniki, panie kochany. 14-letnie. Nikt to tego nie zniszczył. O, proszę, jak tutaj od razu widać, jak się przydziera. To są takie jakieś niuansiki, które właśnie wychodzą w BMW. Tutaj ktoś mniej razy to otwierał, jest mniej przydarte. Ach, kurczę blade, mogliby to lepiej zrobić.
Tutaj wsiadał ktoś 14 milionów razy tam i z powrotem i wcale nic się nie poniszczyło. Także te BMW to tak się nie niszczą. Chodźmy do silnika. Bo, no co, bo tam ważne jest. Dlatego, żeby zobaczyć. Od razu dla tych Sherlocków Holmesów, proszę bardzo, tutaj idziemy do winu, żebyście mogli sobie tam to wszystko wysprawdzać. Ogólnie nie to, że chcę sprzedać ten samochód i to robię handlowo, bo ja tego samochodu sprzedać nie chcę, ale o proszę, można sobie tam zobaczyć. Ogólnodostępna sprawa, także to się nie ma o co martwić. Wszędzie sobie można sprawdzić, bo takie winy są ogólnie tam na szybach, gdziekolwiek, każdy autach, więc nie bójcie się, jeżeli ktoś nie chce ujawnić winu. Możecie sobie na ulicy po prostu podejść do winu, do samochodu i sprawdzić numer WIN i odczytać wszystkie rzeczy. Także jak ktoś wam nie chce podać numeru WIN, to coś ma z głową. Znaczy albo coś ma do ukrycia przy sprzedaży, to jest typowa sprawa. Silnik 3-litrowy diesel M57, 231 koni w tym samochodzie, już ponad 250, bo tu jakiś delikatny chip. Ja uważam, że pod względem estetycznym i wizualnym silnik jeden z najładniejszych, bo nie jest cały zakryty plastikiem, tylko widać dużo elementów, a jest naprawdę ładny. Naprawdę. Weźcie pod uwagę, że to jest diesel. To, co tutaj takie przyrdzewiałe, to wakuum pompa ona zawsze. Zapróbowałem to z tym poradzić, nie ma tematu. W każdej BMC jest to podobnie, ale nawet gorzej. Także ten silnik ma 350 tysięcy, żadnych wycieków. Znajomi mnie tu zawsze strofują, że ja myję silnik dwa razy dziennie. Nie, nie myję. Raz na jakiś czas coś tam na pewno sobie przecieram. Nie lubię mieć ugnojonych rzeczy. Z tej strony jest turbo. Tutaj termostatyk górny, tam dolny. To trzeba dbać. Tam sterownik świec żarowych, tam bardzo ciężki dostęp, tam, tam, tam. Tutaj świece żarowe pod tym, pod obudową, pod kolektorem, ale to będziemy robić inne filmy na pewno. Jest o czym, jeżeli chodzi o BMW, jest o czym rozmawiać. Także tak wygląda mój samochód. Chcieliście zobaczyć, proszę, nie ma nic do ukrycia. O, jeszcze taka szybkie wyjaśnienie, że tutaj jest halogenik okrągły i to jest wersja przedliftowa, a poliftowy w tym miejscu ma taki tutaj kwadratowy halogen. I tak naprawdę dla ludzi, co się nie znają, to to jest największa różnica. Bo to, że z tyłu lampy świecą troszeczkę inaczej, bo są w innej technologii zrobione, to ktoś, kto jest laikiem samochodowym, motoryzacyjnym, tego nie zauważy. Także tak, na dzień dzisiejszy kończymy. Jeżeli się podobało, łapki w górę, subskrypcje, zapraszam do oglądania moich innych filmów. Jeżeli chcecie coś się dowiedzieć na temat BMW E60 czy E65 i będziemy nagrywać jakieś techniczne filmy, to zapraszam. Na pewno następnym filmem, jakim nagram, i to pewnie będzie kilka odcinków, to jak weryfikować samochody przed zakupem, gdzie szukać problemów, jak szukać, czy samochód jest powypadkowy, czy niepowypadkowy. Kilka trików, które możecie sobie sami, nie znając się na motoryzacji, zastosować już przy samochodzie, gadek i jakichś różnych pytań ciężkich do zadawania dla sprzedającego. Także Kurczę, no. Wydaje mi się, że jest szansa Wam jakoś pomóc, bo ja już zakończyłem z tym tematem. Za ostatnie 15 lat handlowałem samochodami. Nie będę już robił tego więcej, bo nie chce mi się. Więc może teraz taką wiedzę mogę przekazać komuś innemu. Może Wam się to przyda. Nie mówię dla tych, co już pozjadali wszystkie rozumy i są alfami i omegami, ale dla ludzi, którzy często, gęsto w ogóle nie wiedzą, jak się zabrać w ogóle do zakupu samochodu, a chcieliby sobie spełnić marzenie i kupić akurat BMW. Bo takie akurat niuanse, które będziemy sprawdzać przy tych samochodach, to możemy stosować przy każdym innym samochodzie. Nie musi to być akurat samochód BMW. Także na dzień dzisiejszy żegnam się z Wami. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Obiecuję, że będziemy tych filmików nagrywać jak najwięcej, o ile czas nam na to pozwoli. No to cóż, do widzenia.